Witam ponownie. Pytanie 37 z roku 2020. 70-letnia pacjentka do planowanej operacji jaskry w znieczuleniu ogólnym. W wywiadzie nadciśnienie tętnicze i cukrzyca. Którego z anestetyków nie możemy użyć? Tiopentalu, ketaminy, brietalu czy dormicum? Sprawdźmy sobie po kolei. Zacznijmy od tiopentalu. Tutaj mamy przeciwwskazania do tiopentalu z Larsena. Ja sobie pokolorowałem na niebiesko to przeciwwskazanie, które jest oddechowe. Ono jest jedno. To jest astma, stany astmatyczne, bo tiopental obkurcza oskrzela. Na czerwono zaznaczyłem wszystkie stany związane z krążeniem, czyli niewydolność krążenia, ostry zawał mięśnia sercowego, zapalenie osierdzia, tamponada, hipowolemia, wstrząs. Wszystko to, gdzie mamy w jakiś sposób niewydolne, obciążone krążenie albo wrażliwe na dodatkowe obciążenie, bo na przykład w ostrym zawale, w zawale teoretycznie nie musimy mieć spadku ciśnienia, ale w związku z tym, że mięsień sercowy jest niedokrwiony, to dodatkowy spadek ciśnienia jeszcze powiększy nam to niedokrwienie. A więc na czerwono przyczyny krążeniowe. Zaraz powiem co do tych wskazań. I na biało zostawiłem dwa takie bezwzględne przeciwwskazania. Alergia na barbiturany. Jeśli pacjent miał alergię na barbiturany, to oczywiście tak jak każdego leku, ulotka się od tego zaczyna każdego leku, nie możemy użyć. I porfiria. W porfirii też barbituran bezwzględnie przeciwwskazany, każdy barbituran, tiopental jako nasz główny barbituran użyć nie możemy. Też bezwzględne przeciwwskazanie. Do testu ten podział, te wszystkie wymienione rzeczy jak najbardziej. Do życia, ja tutaj zrobiłem taki slajd. Raczej bym mówił o działaniach niepożądanych tiopentalu, żebyśmy mieli świadomość, niż stawiali bezwzględne przeciwwskazania. Raczej bym tak podchodził do sprawy. Czyli po pierwsze i najważniejsze, może powodować napad w porfirii, więc to jest bezwzględne przeciwwskazanie, jak najbardziej. Natomiast ta pozostała rzecz, czyli może powodować skurcz oskrzeli, więc zastanówmy się, czy chcemy u pacjenta z astmą, i na pewno powoduje spadek ciśnienia tętniczego, więc zastanówmy się, dobrze się zastanówmy, czy u pacjenta, u którego nie chcemy tego spadku ciśnienia, albo on już ma spadek ciśnienia i nie chcemy go pogłębiać, to chcemy tego tiopentalu użyć. Pierwsza rzecz bezwzględnie przeciwwskazana, pełna zgoda, natomiast te dwie pozostałe bardziej do testu. Prawidłowa odpowiedź? Nie tiopental. Lecimy dalej. Ten slajd już był.
To jest slajd związany z jaskrą. Leki i inne czynniki podwyższające ciśnienie wewnątrzgałkowe. Zobaczmy sobie. Mamy tutaj ketaminę. I to jest nasz strzał. Ketamina podwyższa ciśnienie wewnątrzgałkowe i jako taka jest przeciwwskazana. I to jest to, o co chodzi autorom tego pytania. W jaskrze jest ketamina przeciwwskazana. I tyle. Do następnego razu.